W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Msza święta jest spotkaniem uczniów Chrystusa wokół swojego Mistrza Chrystusa. Chrystus poszukuje swych uczniów i nie chce, by ktokolwiek zaginął. W czasie tej ofiary eucharystycznej odnawiamy z Bogiem nasze przymierze zawarte w Chrzcie Świętym. Oczekując narodzin i przyjścia w chwale naszego Zbawiciela, stajemy przy ołtarzu, by pogłębić relację miłości. Składajmy Bogu nasze prośby i sprawy, z którymi dziś do Niego przychodzimy. Intencje mszy świętej roratniej koncelebrowanej są następujące. Ja odprawiam mszę świętą za ofiary katastrofy smoleńskiej, za ojczyznę, naród polski, intencja druku Gazety Polskiej. Ksiądz Piotr w intencji Jakuba Michalca o zdrowie, Boże błogosławieństwo z okazji jedenastej rocznicy urodzin. Ksiądz Marcin za zmarłych Annę Bachalską w szóstą rocznicę śmierci i Barbarę Magolos w pierwszą rocznicę śmierci. I jeszcze intencja księdza Jerzego o nowe powołania kapłańskie i zakonne do Zgromadzenia Salezjańskiego w tutejszej parafii. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie odprawić Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewica, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój. Cię błogosławimy Cię, Sławimy Cię i składamy nieba, Boże Wszechmogący, rodzony Jezu Chryste, Boży Syn świata, nieba, świata, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Święty Jezu Chryste, świętym chwale Boga. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty wybrałeś na Matkę Zbawiciela Najświętszą Dziewicę Maryję, która wyróżniła się wśród pokornych i ubogich. Spraw, byśmy, idąc za jej przykładem, oddawali Tobie hołd prawdziwej wiary, pokładali w Tobie całą nadzieję zbawienia. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszcie, pocieszcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana. Bo odebrało z ręki Pana karę i dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Przygotujcie na pustyni drogę dla Pana. Wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i wzgórza obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną gładką. Wtedy się chwała Pana objawi, zobaczy ją wszelkie ciało. Bo powiedziały to usta Pana. Głos się odzywa. Wołaj. I rzekłem, co mam wołać? Wszelkie ciało to jakby trawa, a cały wdzięk jego jest niby kwiat polny. Trawa usycha, więdnie kwiat, gdy na nie wiatr Pana powieje. Prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Wstąpże na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny w Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg, oto Pan, Bóg, przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przez nim Jego zapłata, i przed Nim Jego zapłata. Podobnie pasterz pasie swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagniętą nosi na, jagniętą nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże.
Oto nasz Pan przyjdzie wielką mocą. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu Ziemio cała, śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Przyjdzie z Jego Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. Będzie sprawiedliwie sądził wszystkie ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by sądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Alleluja, alleluja. Blisko jest dzień Pana, oto przyjdzie, aby nas zbawić.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje? Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Siądźmy na chwilkę. Drogie dzieci, drodzy bracia i siostry, dzisiaj kolejny już dzień naszych wspólnych rozmów, które w tym roku są pod hasłem, dzieci głośno powiedzą, trzy, cztery, Uboga drogą. Piękne hasło, bo każdego dnia poznajemy kogoś z ludzi, świętych już, którzy są w niebie, którzy za życia szli ubogą drogą. Albo sami żyli
Ciemno.
Tak. Dobry wieczór. Proszę o ustawienie tutaj zniczy pod tablicą smoleńską. Ustawienie tych zniczy w kształcie znaku, symbolu, znaku krzyża.
Zaraz, chwileczkę, niech ja tutaj postoję.
Znak krzyża jest bliski sercu każdego Polaka. Dobry wieczór. Witam tutaj wszystkich y, członków Klubu Gazety Polskiej, sympatyków. Witam mieszkańców Lubina, którzy tak jak my tutaj członkowie Klubu Gazety Polskiej chcemy upamiętnić czterdziestą czwartą miesięcznicę wielkiej tragedii, która miała miejsce
Nad Smoleńskiem. Było to dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Była to nie tylko tragedia, ale nasze doświadczenie i to, co się dzieje w sprawie wyjaśnienia okoliczności tej tragedii, pozwala nam domniemywać, a nieomalże z całkowitą pewnością powiedzieć, że nie bez powodu do tej pory nie ma takiej siły oficjalnej, która funkcjonują w strukturach naszego państwa, niby państwa prawa konstytucyjnego, które to, to, to organ chciałby wyjaśnić prawdę o tym, co się naprawdę stało dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku z samolotem Q sto pięćdziesiąt cztery M, na którego pokładzie znajdowała się delegacja najwyższa.